Accolade presents.
Witajcie. Nareszcie udało mi się dorwać do Amigi po kilku dniach. Dzisiaj mamy grę Test Drive dwa The Duel. Gra z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Ja w tą grę nigdy nie grałem na Amidze, to mówię od razu. Akurat udało mi się ją wygrać ostatnio na eBayu i to jest jedyny egzemplarz, który w ogóle widziałem. Tam wpisywałem parę razy test drive, ale nic mi nie wyskakiwało. Raz chyba jakiś dodatek z samochodami mi wyskoczył, ale samą grę zobaczyłem po raz pierwszy, no i udało mi się wylicytować. Ta licytacja skończyła się na dwadzieścia, chyba dwadzieścia jeden funtów, coś takiego, plus przesyłka. Gościu by na pewno wie-, więcej chciał, ale pudełeczko jest takie troszkę podniszczone, więc, więc no ale i tak wydaje mi się, że, że cena dobra, nawet jak będę chciał to z powrotem odsprzedać, to myślę, że, że spokojnie wezmę tą kasę, tym bardziej, że razem ze mną jeszcze parę osób bidowało i ja tam przebiłem praktycznie o funta też w ostatniej sekundzie, więc, więc udało się. Gra jest na jednej dyskietce. E, oryginalnie ja w nią grałem na Commodore C sześćdziesiąt cztery, wersji amigowej nigdy nie widziałem, z chęcią ją zobaczę sobie zaraz. E, no i tak, no, no na Commodorku to, to w sumie jedyne takie wyścigi, jakie widziałem, żebyśmy mieli właśnie widok ze środka kopii, tak już w późniejszym Need for Speedzie strasznie to wtedy działało na wyobraźnię. Bardzo mi się ta gra wtedy podobała, no niestety nie posiadałem stacji dysku wtedy, tylko posiadałem, e, kaseciaka na C sześćdziesiąt cztery i ta gra była pocięta, były pocięte, e, te części właśnie tej trasy, takie poszczególne odcinki. No i, no i no, no nie zapamiętywał się stan gry, nieważne czy wygraliśmy, czy przegraliśmy, cokolwiek działo się, w-, w-, wgrywała się następna mapa i od nowa. No ja jeździłem w tego test drive'a, wtedy strasznie mi się to podobało, policja nas wtedy mogła gonić i tak dalej. No, ta gra akurat ukazała się na większość ośmiobitowych sprzętów w tamtych czasach. Mieliśmy wersję na Z X Spectruma, na M S X-a, mieliśmy wersję właśnie na Commodorka, co wspominałem, była nawet wersja na Amstrada. Yy, wersja amigowa wyszła właśnie razem z tymi wersjami, więc no niestety nie możemy się tutaj spodziewać jak-, jakiegoś mega dopieszczenia wersji amigowej, no bo jak jednocześnie stworzyli tyle wersji, wersji na tyle różnych platform, tym głównie na ośmiobitowe, no to pewnie, pewnie tutaj no nie wykorzystali za bardzo tej mocy Amigi, tym bardziej, że tu na dyskietce pisze, że, że gra jest na Amigi z, pięć, z pół mega ramu, więc no już, już, już samo to mówi, że, że nie będzie pewnie jakiegoś mega szału, no ale zobaczymy. Dobra. Tak wygląda dyskietka. Zobaczcie, to jest właśnie oryginałek z Accolade.
Tak wygląda pudełeczko z test drive'a wersji na Amigę. No, zobaczcie, tu mam troszkę, troszkę to pudełko jest tu, tutaj pofatygowane. No ale i tak, no to pudełko ma trzydzieści lat, więc, więc i tak jak na, jak na kartonik, no to tragedii nie ma. No tu z boku no bardzo ładnie wygląda. Tu jest Amiga, jakieś oznaczenie, firma Accolade, The Duel Test Drive dwa. Tak to wygląda w tyle. Do wyboru mamy dwa samochody. Jest właśnie tylko Ferrari F czterdzieści i Porsche dziewięć pięć dziewięć. W wersji konsolowej, która wyszła w dziewięćdziesiątym drugim, dostaliśmy wersję na Mega Drive'a i na S N E S-a. Było jeszcze trzecie autko, ale do wersji na komputery, czyli na P C ta i na, i na Amigę i później na Atari S T, wyszły dwa dodatkowe, dwie dodatkowe paczki właśnie z samochodami i, i, i dodatkowo jeszcze mieliśmy dwie dodatkowe paczki ze sceneriami. Czyli możesz na tą wersję sobie było fajnie rozbudować, e, czego, czego no już nie dało się zrobić na tych ośmiobitowych komputerkach. No. Zobaczcie, tak to wygląda. Dobra, w środku zobaczymy, co jest. Tu ktoś widzę, że napchał jakiejś tej folii ochronnej. O, tu jakieś książeczki są. Dobra. Dobra, połóżmy sobie to tutaj. O, zjedzie nam to z klawiatury. Tu mamy kartę rejestracyjną niewypełnioną. Accolade. Dobra. I tutaj jest i tutaj jest instrukcja. Test Drive dwa for Amiga. Dobra, tam jest, widzę, że w tle nam się uruchomiła gra, żebyśmy sobie tutaj nic nie spoilerowali. No tu piszę, że na Amigę, że na Amidze tysiąc odpalamy. Tu jest właśnie sposób właśnie odpalenia tej gry. Tu są samochody. No więc w sumie tu nic takiego, nic tu takiego nie ma. Dobra. Schowajmy to sobie. Włączmy samą gierkę. Dobra, położymy sobie tutaj. Więc tak, yy, co tu mamy? Clock czy z, czy, czy, czy z komputerem? Dobra, to będziemy się ścigali z, z komputerem. Nasz samochód to będzie Porsche, ścigamy się z Ferrari, Scenary. Dobra, z komputerkiem. Bierzemy tak. Auto Shift. Auto Shift. Select Skill Level. No nie, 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 to level na początku damy sobie taki. Tak jak mówię, nie grałem to w ogóle w wersji amigowej, wersji komodorową grałem z trzydzieści lat temu, więc dobra, jedziemy trzymając joystick w przód. O, zobaczcie. No, z płynnością to tak nie za, nie za wiele ma wspólnego na razie widzę, no ale, ale tak jak mówiłem, no to jest osiemdziesiąty dziewiąty, wtedy na rynku panowały ośmiobitowe maszynki, więc wiadomo, że chcąc jednocześnie To nie było jakieś wielkie studio, wydać właśnie grę jednocześnie na tyle platform, no to no, nie mieli szans, żeby dopracować osobną wersję amigowej, więc to pewnie bazuje na tej wersji ośmiobitowej. Ja to szczerze to pamiętam to podobnie właśnie, że wyglądało to na Komodorku, ale, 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 ale no mogę teraz opowiadać głupoty, bo, bo w wersji, w wersję na Komodorka, no tak jak mówię, no nie widziałem od, od prawie trzydziestu lat, więc... Hmm. Komodorka pamiętam, że ja dostałem Commodore C sześćdziesiąt cztery na komunie. No i właśnie też gdzieś ta gra tam, tam na tych kasetach była właśnie pocięta. O, dobra. Tu zatrzymujemy się w tym, żeby jak przejdziemy ten odcinek, musimy się zatrzymać na stacji paliw, żeby zatankować. Oczywiście ja przejechałem tą stację, nie zdążyłem wyhamować, więc no jedziemy dalej. You have to, you are out of gas. No właśnie, mamy pięć żyć. Jak nie, do, jak nie dotankujemy, braknie nam paliwa, tracimy życie. Uderzymy, tracimy życie, więc no. Congratulations making the record of books, beat the faster time. Dobra. No, dobra, to jeden odcinek przejechaliśmy. Gramy dalej, jeszcze mamy trzy życia. Dobra, zobaczymy, gdzie pojedziemy. Tu pamiętam jeszcze z Komodorka taką trasę, co jechaliśmy właśnie przy takich klifach, tam można było spaść. O, właśnie coś takiego. Tu góra była z jednej strony, tylko tu z drugiej strony była, było urwisko. No, to też fajny bajer, że wtedy już lustereczko mieliśmy tutaj. No, no na pewno jest to bardziej płynne. Do tej płynności powiem szczerze, że można się przyzwyczaić, bo nie ma aż jakiejś takiej mega tragedii. Wow. O. No, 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 no. Łatwo nie jest, jak te samochody tak podjeżdżają skokowo, no tak łatwo się tu nie jest wczuć, tak jak było na The Need for Speedzie. Oczywiście te gry dzieli, dzieli epoka, znaczy epoka, no Need for Speed to była dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty czwarty albo dziewięćdziesiąty piąty rok, to jest osiemdziesiąty dziewiąty, no to jednak trochę, ale wtedy, wtedy już to wszystko szło do przodu. I Need for Speed był właśnie tworzony już z myślą o nowej generacji właśnie, o C D ROMach i tak dalej, więc było dużo pojemności. Grafika już na innym levelu była, no już wtedy właśnie wchodziliśmy w to wczesne trzy D. No, no, no pamiętam, kurde, strasznie mi się to na, na Komodorku podobało. Szczerze, jak wy pamiętacie jakąś grę podobną do Test Drive'a na, na, na ośmiobitowcach właśnie z takim widokiem za kierownicę, to dajcie mi znać, ale ja szczerze nie pamiętam żadnej takiej właśnie. Chodzi, chodzi mi o wyścigi takimi normalnymi samochodami, nie jakieś tam rajdówki czy coś, bo...
Dobra. Jak nam idzie? No chyba nam idzie całkiem, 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 nie? No. O, dobra, tu wyhamować trzeba. O, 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 o. O kurde, no nie było łatwo. Dwa życia zostały. Aha, dobra. W tym momencie to zaczynamy. No, ten zakręt tutaj dali. Rozpędziliśmy się i już ciężko, ciężko tą furę było tu zatrzymać. No, tu nam u góry pisze, ile jeszcze mamy do końca, ale prowadzimy. Prowadzimy, prowadzimy. Jesteśmy przed tą Ferrarką. Dobra. Zatrzymaliśmy się. Pięknie, no udało nam się zatrzymać, więc przynajmniej tego tu nie. You have three. No, pisze, że mamy jeszcze trzy życia, czyli nam coś musiało tu po odcinku dodać. Jakieś dodatkowe życie. Dobra. Tutaj mamy wszystko. Average speed mamy sto piętnaście, czyli to była taka nasza średnia prędkość. Overall performance, tutaj jest nasz czas, tu ile punktów dostaliśmy. No dobra, sekcja druga. Teraz jesteśmy w sekcji trzeciej. O, zobaczcie już, jak sceneria się zmieniła. No, myślę, że w osiemdziesiątym dziewiątym już jakbym miał Amigę wtedy, a nie miałem. Niedługo później miałem, ale nie miałem jeszcze wtedy Amigi, to myślę, że, ba-, że bawiłbym się na tej grze bardzo dobrze. Bardziej jak da się jeszcze w to grać, bo, no bo no, no, dużo już jest takich amigowych gier, w której, w której już po prostu dzisiaj się kompletnie grać nie da. No w tą grę no jeszcze tak sobie można dla klimaciku pograć. Może też dlatego to odbieram tak, że ja grałem wcześniej w oryginalną część. O, tu już radyjko nam śmiga, czyli wóz policyjny już, o, policja ściga nas. Och, no i, i nas policja nie zdążyła złapać, bo rozpieprzyliśmy się o wana. No dobra, mamy dwa życia, tak, czyli po przejechaniu odcinku nam dodaje dwa życia z tego, co zauważyłem, przynajmniej po tym ostatnim nam dodało dwa życia. Hmm. Dobra. Zobaczymy, gdzie mi się tu jeszcze mamy cztery przecinek dwa mile do końca, czyli ta trasa to już jest, ten odcinek jest o wiele dłuższy od tego, co było wcześniej. O, no, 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 dobra, this is your last life. Ostatnie życie. I trzy dziewięć do końca zostało. No łatwo nie jest, tak wam powiem, że łatwo nie jest. A ja się muszę nauczyć jechać po swojej stronie, bo to fajnie jest właśnie, kurde. Też nie pamiętam innej takiej gry wcześniej, gdzie jechaliśmy właśnie w ruchu, w ruchu ulicznym, że mogliśmy mijać inny, inne samochody, tym bardziej, żeby jeszcze policja była. No policję to ja, to ja już dopiero później pamiętam, e, no właśnie na Road Rashu, ale jeśli chodzi o samochody, no to Need, to, to Need for Speed, no. O, dobra.
I tak myślałem, no sterowanie nie jest takie błyskawiczne, więc, więc, więc tak myślałem, że tak to się może skończyć. No a przejedźmy się jeszcze tym Ferrari. Jestem ciekaw, czy jest w ogóle jakaś różnica w samej jeździe. Dobra, game over. No, niestety, dobra. Do sekcji trzeciej dojechaliśmy i ta sekcja miała pięć przecinek dziewięć, no czyli nawet połowy jej nie przejechaliśmy. No dobra, zobaczmy. Press joystick. Enter your name. M N N. Dobra, pod szafką teraz Ferrari. Właśnie na pierwszym Need for Speedzie to wrażenie robiło, mieliśmy te siedem samochodów, ale te samochody były niesamowite. No, mieliśmy tam, tam Lamborghini Diablo. O właśnie, tym trzecim samochodem na, na konsolkach, który dodali w dziewięćdziesiątym drugim, był właśnie Lamborghini Diablo. No, tu mamy dwa autka, na, a na, na konsolkach mieli już trzy. No, ale też trzy lata musieli czekać na tą grę, nie? Przy, przynajmniej na Mega Drive, no bo w dziewięćdziesiątym drugim dopiero wyszedł, wyszedł S N E S, no to oni dostali tą gierkę właśnie zaraz po premierze. Jokar. Aha, dobra, o, fajnie. Jest też tak opisane wszystko właśnie jak na Need for Speedzie. No, cena dwieście trzydzieści tysięcy dolarów. Dobra. Aha. Jest Ferrari F czterdzieści, no nie, no dajemy. Tu tutaj mamy cenę dwieście sześćdziesiąt. Do setki, czyli zero przecinek sześć mil, mamy trzy przecinek dziewięć sekundy. Dobra, dajemy. Bierzemy Ferrari. O. Widzieliście tą animację? Co się dzieje? Dobra, dodajemy komputer, tak? Komputer, dobra, dobra. Czyli Ferrari się z Ferrari teraz będzie ścigało. Ja, auto shift. No, podniesiemy sobie poprzeczkę o jeden. Zagrajmy jeszcze raz. No tu już w ogóle, patrzcie, już w ogóle inaczej wygląda kokpit. Dobra, i do przodu trzymamy i jedziemy. No to auto no już takie dynamiczne się wydaje. Też posłuchajcie samego silnika, już ten silnik w ogóle inaczej brzmi. No spoko, te zegary tu wyglądają inaczej, ta skrzynia biegów też inna, no fajnie. Fajnie. Fajnie, już mam nadzieję, że nam teraz trochę lepiej pójdzie, bo już mamy trochę doświadczenia. Ta trasa jest też krótka, tu piszę, że mamy jeden przecinek sześć mili, jeden przecinek pięć. Już teraz wiemy, że musimy właśnie hamować na tych stacjach paliw, że dojeżdżamy, żeby znowu się tu nie wysypać. O, o, O! Nie, no, no manewr. Widzieliście to na pewno. Haha. zero cztery. Dobra, dojeżdżamy już do... Jest, jest już znaczek. I co? I zaczynamy hamować. Jest. No zobaczcie, bez straty. Dobra. To co? No to zagramy. Zagramy sobie, zagramy sobie, aż nie stracę tych żyć. No jestem ciekaw, czy uda mi się tą sekcję trzecią przejść. Dobra, sekcja druga. cztery mile do końca. Jedziemy. No. Ja też, że, że się wciągnę w takie pierdoły po latach, no. Nie jeden pewnie powiedział, jak ty w to możesz grać, no ale to jednak, jednak fajnie się gra klimatycznie na, na tych gierkach, no. Nie na wszystkich tak mówiłem, bo już też miałem w głowie tam parę gierek, które sobie chciałem przerobić. Odpaliłem je sobie w międzyczasie, bo kilka z nich właśnie miałem na W H D Load. Jak zobaczyłem, to mówię, uuu, no nie, no w to to definitywnie mi się nie chce grać. No ale ta gra, ta gra nadal jest grywalna, o, w ten sposób. Wiadomo, że nie, nie możemy tego w żaden sposób porównywać do nowych produkcji, bo, bo wtedy no, żadna gra już się nie broni. No może poza takim Projekt X-em czy takimi strzelankami dwa D, ale żadna gra trzy D no po prostu nie ma szans, no, nie ma szans. Ile jeszcze? jeden przecinek siedem mili. O! Wow. O, tu też dorysowuje się ten obraz. Zauważcie, jak on blisko się dorysowywuje. Ale na tyle, na tyle jeszcze jest oddalony, że, że jesteśmy w stanie połapać się tu w sytuacji. No. Tu pamiętam, że, że był ten taki ostry skręt gdzieś, o tutaj. O, aha. Wow. Przecież jak, jak tu wyrwa była? A, no tak, no tu. Tu nie widać, bo nawet tu cieniowania na tym nie zrobili, więc, więc ja nie wiedziałem, że tu jest nawet... Nie, no, no tam nie było wyrwy, no przecież tam nawet krzaczek jeszcze był. No dobra, nieważne. Nieważne, na razie tylko i tak jedno życie straciliśmy, jesteśmy dalej na pierwszej pozycji, ale chyba niedługo, bo już on nas zaraz minie. O, rozwalił się, dobra. Hamujemy. Dobra, mam, mamy to. Sekcja trzecia. You crash once, you have... Tak, czyli dodało nam, mamy sześć żyć. No to myślę, że, że jak nie spieprzymy nic, to sekcję trzecią przejdziemy. Dobra, dajemy. Podgłośnię wam, żebyście sobie posłuchali tego silnika tutaj. No, jak to w ogóle brzmi.
No to no, fajnie to brzmi. No te układy dźwiękowe Amiga na, na ta, tamten czas miała no mega rewolucyjne, to nie, nie mogło się równać z niczym. Tam na pececie wtedy takie brzęczenie było, pamiętam, z tego głośniczka systemowego. W większości tam jeden na jeden na, na pięćdziesięciu może pececiarzy przynajmniej między moimi znajomkami, a mnóstwo osób miało pecety z jakimiś zielonymi ekranikami, z pomarańczowymi i tak dalej, no to, no to może jeden właśnie, tak jak mówię, na iluś tam miał może kartę dźwiękową, ale większość gier też nie wykorzystywało tej, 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 tej karty dźwiękowej. Wie. Wo, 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 och, dobra, wiedziałem, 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 no ale już się, już się ucieszyłem tu. Zagapiłem się właśnie tu, tu na te mile. Ta policja też dała trochę, trochę stresu. Dobra, przegonił nas, jedziemy. trzy osiem, no myślę, myślę, że spokojnie, jeszcze pięć żyć mamy. To nie wiem, jak musiałbym to skaleczyć, żeby, żeby te wszystkie życia tu, tu już po drodze stracić. O, policja. Dobra. Minęliśmy go. Pięknie. Ale nam poszło. <laughs> Haha. No, ciężko się naprawdę tutaj minąć kogoś przy tej skokowej animacji. I drzewo. Znowu drzewo, no. Powiem wam szczerze, że zakrętu też tak za łatwo nie idzie wziąć. Nie idzie go tak wyczuć. Bardziej jak on się tak dorysowuje, tak w ostatniej chwili i, i też nie jesteśmy za bardzo w stanie poza odgłosem silnika powiedzieć, jak my szybko jedziemy, bo to, bo to tak, tak jak mówiłem, ta animacja tak to troszkę skokowo. Dobrze właśnie, że ten asfalt jest tak na przemian, tak jakby domalowywany. Zobaczcie. No na pewno ci się zatrzymam, chyba się oszalał. Dobra. Szybko on wsiadł do tego auta, nie? Dobra, zero przecinek dziewięć mili. O nie, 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 o nie. A, a, a pamiętam, że jak rozbiliśmy się o samochód policyjny, to był game over od razu. No właśnie, ale... <laughs> Ale kicha, no, ale kicha, no. No dobra, w każdym razie grało się fajnie, naprawdę grało się spoko. Nie spodziewałem się, spodziewałem się, że, że to będzie miał jeszcze bardziej komodorowskie korzenie, choć szczerze powiem, to ja tą grafikę dokładnie pamiętam tak, no wiadomo, że po trzydziestu latach pamięć potrafi być zwodna.
No ale, ale, ale jest spoko, nie? Jest spoko, gra się spoko, fajny klimacik właśnie tych sportowych samochodów, jak widać, do wyboru nam dali takie czołóweczki tamtych czasów, tego Porszaka i to Ferrari. Gra się naprawdę fajnie. Mam nadzieję, że gierka się podobała. Dajcie znać w komentarzach. No i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć.
The Duel. Test Drive two.
Dobra, w kolejnym odcinku zagramy sobie w Alien Breeda dwa, który jest częścią składanki właśnie na Amiga C D trzydzieści dwa razem z Alien Breed Tower Assault. My zagramy w Alien Breeda dwa.